To może być najlepszy czas, żeby wreszcie zaktualizować swojego kompa i wskoczyć na najnowszą generację. W szale końcoworocznych promocji łatwo przegapić te najciekawsze, więc przygotowałem dla Was szybkie zestawienie tych, na które powinniście zwrócić uwagę. I te powinny spodobać się osobom, które jeszcze nie przesiadły się na najnowszą generację kart graficznych. To lista najciekawszych promocji na produkty Nvidia. Na start entry-levelowa karta graficzna Nvidia GeForce RTX 5060, która jest obecnie do złapania za nieco ponad 1300 zł. Niektóre warianty nawet bliżej tysiaka.
Nice.
Jest to budżetowa przepustka, żeby wskoczyć do nowej generacji kart graficznych Nvidia i skorzystać z pełni dobrodziejstw najnowszego pakietu DLSS. Między innymi wydajnego modelu Transformer, lepszego upscalingu i rekonstrukcji promieni. O wydajności w pracy kreatywnej i z AI już nie wspominając. A jeśli czujecie niepokój patrząc na 8 GB VRAMu, to 1000 zł więcej, czyli w okolicy 2300 zł już teraz złapiecie Nvidia GeForce RTX 5070, który no, będzie sporym przeskokiem, jeżeli chodzi o wydajność, i będzie to też przepustka dla osób, które chcą skoczyć na wyższą rozdzielczość albo bawić się z ray tracingiem. To oczywiście nie wszystko, bo w tym momencie również jeżeli szukacie laptopów gamingowych, cała masa jest przecenionych. Warto jednak zwrócić uwagę, żeby to połączenie miało sens, więc minimum 16 GB RAMu to już teraz nie jest optymalny poziom, a bezwzględnie minimalny, jeżeli chcecie myśleć o komfortowym korzystaniu z laptopa. Do tego procesor najlepiej celować tutaj w najnowszą generację i albo to będą Ryzeny z Zen 4 albo Ultra od Intela. A w przypadku karty graficznej polecam Wam zwrócić uwagę na modele z Nvidia GeForce RTX 5070 Ti, które utrzymuje 12 GB VRAMu, albo Nvidia GeForce RTX 5080, które ma 16, tak jak jej desktopowy odpowiednik. No i dysk 1 TB, takie minimum, nie? Wszystkie produkty, o których mówiłem, znajdziecie najprościej zagregowane na stronie Nvidia, ze wszystkimi promkami i odnośnikami. A jeżeli i Ty znalazłeś jakieś ciekawe promocje, to koniecznie podziel się nimi w komentarzu.